Dobra, jesteśmy na miejscu.
Widział pan, gdzie ta taksówka odjechała może? W którą stronę?
No ta taksówka już daleko gdzieś pojechała. Ona mnie też kiedyś z tego hotelu wywalili. Może jakiś napad zrobimy?
O nie! Ej, ty, na ziemię! Gleba!
Nie, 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 nie.
Gleba, ej, ej, ty nic nie widzisz. O, ej, stary, ej, ona chyba padła na znowu.
Jak coś powiesz, to zostaniesz.
Nie, zabiliśmy razem człowieka.
No chodźmy.
Nie! Co zrobiłeś? Dobra, no, długo byłem w tym szpitalu, ale muszę gdzieś iść, wrócić, znaleźć jakąś pracę, bo nie mam już pieniędzy. No, wszystko zostało w taksówce. <clears throat> Ciężko będzie mi znaleźć pracę, ale, ale może coś się znajdzie. Może będę sprzątał kible?
E, Chcesz pracę, tak? Słyszę.
No, no przydałaby się, ale no nie wiem, gdzie tu znajdę pracę w sumie. Po pierwsze raz.
Znaczy, ja, ci- ja ci mogę jakąś pracę dać, nie? Jak chcesz.
A, a, no spoko, no mogę. Ale ja jestem na etapie czyszczenia kibli dopiero.
No. No to będziesz sprzedawał domy.
O, no, chyba umiem.
A masz jakieś jedzenie przy sobie?
Oczywiście. Ukradłem.
Wow.
Pani pielęgniarka minęła.
A, to nie, bo ja, ja już mam, to, to nie, nie chcę.
A, no spoko. No to nie wiem. To kiedy zaczynamy pracę? Bo ja bym chciał już jakieś pieniądze zarabiać.
No jak chcesz, no już, już teraz. Klient już czeka pod domem. Zaprowadzić cię, czy znajdziesz go może?
Mm, już teraz w sensie? Ty, ty.
Czy, no, no, jak, no jak chcesz może być teraz, a jak chcesz może być później.
No mogę spróbować, nie? Ale nie.
No to widzisz go tam, tam za tobą, tam, o, to, to on.
Gdzie? O.
O, no, to czekaj, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O, o. Ale jak to się robi? Ja pierwszy raz, ja nigdy nie sprzedawałem domów.
Dobra, e, nie jestem tego klienta, a więc dla twojego bezpieczeństwa trzymaj nóż.
Dobra, ale, ale... Dobra, nieważne. Będę go chował na, na dobrą okazję.
Tak, ja, jak coś, to mów do niego, że e, jesteś nowy, coś, dasz sobie radę. No, improwizuj.
Mm.
No, to się tam trzymaj. No.
No cześć, cześć.
No, cześć, cześć, cześć.
Dobra, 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 spokojnie. Ehm, no dzień dobry.
Dzień dobry.
Szuka pan jakiegoś domu może?
No, bym chciał kupić właśnie ten dom. Jest na sprzedaż?
No, to jest. Znaczy, tak mi się wydaje. E, no, no jest, jest.
A ile by kosztował, jakbym się mógł zapytać?
trzydzieści tysięcy.
Ile?
trzydzieści tysięcy.
No, w sumie dobra cena.
Dobra. E, oprowadzić pana po domu, bo jest naprawdę...
No, można w sumie.
Okej, jak pan widzi tutaj piękne konwalie. Czy, czy jakieś kwiaty. Prawda?
I wystrój taki oto przepiękny dom, duży.
No, no.
Dużo szyb, żeby mógł pan podglądać ludzi. I no widzi pan nawet sofa wielka, miękka. Chyba. No i tutaj mamy, prawda, kuchnię.
Mięciutka, mięciutka.
No, nowoczesną kuchnię. Widzi pan. Może pan gotować i, i, i w ogóle smażyć.
Widzę, widzę.
Tu, tu ma pan bibliotekę.
A, można na górę przejść?
Dobrze, dobrze, już. Eee, no to widzi pan schody trochę niebezpieczne. Tu ma pan, no, roślinki, które są naprawdę ładnym designem, tak. I, i, i wyglądają, jakby nie były podlewane. Eee, tak. Kolejny pokój, no, ma tu pan podwójne łóżko, jakby pan miał jakieś szalone imprezy. Widzi pan? No, wygodne, prawda?
Tak, bardzo wygodne.
No, taki pokój pierwszy. A tu jest, tu jest, co tu jest? A, tu jest balkon, widzi pan. Ale, prawda, można tu chillować i w ogóle odpoczywać. I może pan skoczyć na dach. O kurczę. E, jednak pan nie może skoczyć na dach sąsiada. Ale jak już spadłem, to tutaj ma pan drzwi tylne, które może pan otworzyć w każdej chwili.
Ała.
E, no, tutaj ma pan.
To ja bym chciał go kupić. Już bez przedłużania ja bym chciał go kupić.
No dobrze, tylko... To, to umówmy się na sprzedaż może jutro bardziej, bo, bo wie pan, ja przy sobie nie mam teraz zbytnio... E, w sumie nic nie mam.
Ja też w sumie nie mam żadnych pieniędzy, więc no jutro będzie odpowiednia pora.
Dobrze, to widzimy się tutaj jutro o dziesiątej i ja panu ten dom sprzedam.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia. Dobra, gdzie mam iść w sumie teraz? O, tu jest jakaś ławka, może się na niej wyśpię w sumie. A, spoko.
O, jak, jak ci poszło?
Sprzedałem ten dom. No i widzi pan. Dobrze poszło.
No, a, a za ile?
Co prawda nie podał pan ceny, no to za trzydzieści tysięcy.
Co?
No.
Przecież ten dom był warty czterysta tysięcy!
Ale to jest zniżka na Wielkanoc?
No, to ty tam sobie idź do jakiegoś domu czy coś, nie?
No.
Znaczy, no, nie masz domu. No to tam gdzieś się prześpij na jakiejś ławce czy coś, nie wiem.
Przejdę się, poszukam może gdzieś jakiegoś schronienia. No.
No tam pod mostem nawet możesz się przespać. No.
Ta.
Ta.
No. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, nie wiem, gdzie w sumie mam spać, bo w sumie to nie mam domu. Chyba to nie było najlepsze z mojej strony, że sprzedałem ten dom tak tanio. Ale z drugiej strony, no, no to przynajmniej go sprzedałem. Widzę, że jakiegoś ruchu nie ma, chociaż jest już pewnie gdzieś po północy. Ale nie wiem, muszę gdzieś znaleźć jakieś, jakieś pomieszczenie. Tutaj jest spoko miejsce.
Rozejrzę się tutaj. Może gdzieś będzie jakieś dobre miejsce. W sumie to pamiętam jedno miejsce. Ale nie pamiętam za bardzo do niego drogi, więc w sumie o tutaj pod mostem nie pada na mnie. To może po prostu się tutaj prześpię i, i nie wiem. Rano pójdę sprzedać ten dom. Więc no. Dobranoc. Dobra, idę do pracy. Dzień ładny i zaraz mam się spotkać z tym typem. Nie wiem, sprzedałem trochę za tanio ten dom. Ale ważne, że sprzedałem. Tak, pierwszy dzień w tym, w tym syfie. Znaczy, no, jakim syfie, co ja mówię? W tej pracy. Wow! Skąd pan zeskoczył? Dzień dobry.
Halo, halo?
No dzień dobry.
Y, Dzień dobry, dzień dobry.
Widzi pan, no dzisiaj czas sprzedaży tego domu.
No, ja już mam przygotowaną gotówkę, tylko w czeku czy w pieniądzach?
N- No w sumie to, to, to obojętnie.
No to niech pan wybiera, bo to jest już od pana.
Może być pieniądze.
No to proszę tutaj pieniądze na ten dom.
No dziękuję. No to... No...
Masz, można jakieś klucze do niego?
Proszę bardzo, to jest klucz.
O, dziękuję. To, to miłego dnia.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Kurde, dałem mu nóż zamiast klucza. Dobra, dałem mu nóż zamiast klucza, no... Jestem idiotą trochę.
O, dzień dobry.
O, o. E, cześć, szefie.
Naprawdę jestem zawiedziony trochę z tym, że sprzedałeś ten dom za trzydzieści tysięcy.
Ale... No, ale to pierwszy dzień.
O, dawajcie mi mój klucz do domu, daliście mi nóż zamiast niego.
Chodź, musimy chyba stąd iść.
O co chodzi? Co?
Dawajcie go.
Czemu? Czy ty mu naprawdę kluczu nie dałeś?
Co ja nic nie mam.
Ty mu nie dałeś klucza?
Dałem.
Dawajcie mi mój klucz, bo was zabiję tym nożem.
To cię goni. Czy ty, czy ty mu dałeś nóż, który ci dałem zamiast kluczy?
Ej, on nam grozi. No co miałem mu dać?
Dawać mi go.
Dobra, nie wiem, uciekaj. On jest chyba, on jest chyba zły.
No, teraz tym bardziej się zawiodłem na tobie.
Jezu, już się zmęczyłem, nie dam rady.
Dobra. O, jest tam.
Chociaż wiesz, może ucieknij.
Dobra, skacz!
Co? Ja nie będę skakał, daj mi spokój, ja uciekam.
<gasps>
Dobra, dogonię tylko tego.
Dobra, mam przesrane. Mój szef i... O, i on dalej biegnie. No...
Oddawaj mi to.
Ja nie mam... To jest... Zostaw mnie!
Zgłoszę cię na policję.
Nie! Nie zgłaszaj mnie na policję. Ja, ja nie mam nic.
To, to albo mi dajesz klucz, albo mi oddajesz moje pieniądze i ci wtedy zostawię.
Dobra, dobra, stój. Stój.
To s- już wyrzuciłem nóż, widzisz? Nie.
Wybacz mi, ale to...
Pomogę ci!
Co?
A!
No i mam drugie morderstwo. A nie, w sumie to jeszcze pierwsze.
Spokojnie, to zostaje między nami, tak? Tego nie było.
Eee... Dobra.
Tego nie było.
Weź to ode mnie, nie chcę tych pieniędzy. Ja, ja...
No.
Widzimy się jutro chyba, szefie.
Widzimy się. Ojojoj.
Dobra. No dobra, to jest koniec. Drugi dzień w mieście. No, inaczej tego sobie oczekiwałem. Eee, nie wiem. Dobra. Po prostu idę przed siebie.